Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj porozmawiamy o tym, czy spółka cywilna jest podatnikiem w podatku dochodowym, podatku od nieruchomości albo w podatku V A T. Zacznijmy od tego, że spółka cywilna jest uregulowana w kodeksie cywilnym i tam przez umowę spółki wspólnicy zobowiązują się dążyć do osiągnięcia wspólnego celu gospodarczego przez działanie w taki sposób, e, właśnie przez wniesienie wkładów, e, przez współpracę ze sobą. I taka spółka jest rejestrowana za pośrednictwem C E I D G, czyli Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. Nie jest wpisywana do K R S u i jednocześnie nie posiada osobowości prawnej, co będzie się przekładać na to, w jaki sposób ona funkcjonuje i kiedy tym podatnikiem będzie, a kiedy nie. Jeśli zerkniemy do przepisów podatku V A T, to zobaczymy, że podatnikami są osoby prawne, jednostki organizacyjne nie mające osobowości prawnej oraz osoby fizyczne, które wykonują działalność gospodarczą, o której mowa w ustępie dwa, bez względu na cel i rezultat takiej działalności. No i to nam jednoznacznie wskazuje, że spółka cywilna takim podatnikiem V A T u będzie. Powstaje pytanie, co by było, gdyby, e, gdybyśmy mieli na przykład dwóch wspólników, którzy oprócz spółki cywilnej prowadzonej wspólnie prowadzili również swoje własne J D G. W jaki sposób liczyć wówczas limit dla celów V A T? Czy mamy dodać te ich przychody w ramach J D G do przychodów spółki? Nie. Spółka cywilna dla V A T u jest podatnikiem, a więc liczymy tylko i wyłącznie jej przychody, jeśli rozpatrujemy zwolnienie z podatku V A T albo zwolnienie z kasy fiskalnej. W takim przypadku możemy się też zastanawiać nad właściwością Urzędu Skarbowego. Tutaj, e, gdyby właśnie ci wspólnicy mieli swoje J D G, to oni rozliczą się z Urzędem Skarbowym właściwym według miejsca zamieszkania z tych J D G, ale w kontekście spółki cywilnej organ podatkowy będzie właściwy ze względu na siedzibę tej naszej spółki cywilnej. Jeśli chodzi o spółkę cywilną w kontekście podatków dochodowych, to ona nie jest podatnikiem podatku dochodowego. Podatek dochodowy płacą wspólnicy tej spółki. Natomiast oczywiście muszą wybrać formę opodatkowania spójną dla jednego i drugiego, em, wspólnika, e, w zakresie przychodów uzyskiwanych w tej naszej spółce cywilnej. I to spółka cywilna będzie prowadzić odpowiednio albo podatkową książkę przychodów i rozchodów, albo na przykład księgi rachunkowe, no zależy od sytuacji, ale sama podatnikiem podatku dochodowego nie będzie. Jeśli natomiast chodzi o podatek od nieruchomości, to tutaj znowu spółka cywilna nie jest podatnikiem. Podatnikiem są wspólnicy, czyli podobnie jak w przypadku podatku dochodowego.
Czyli z tego wynika, że tylko dla V A T-u w zakresie podatkowym spółka cywilna będzie tym podatnikiem. Oczywiście mówimy o tych głównych podatkach. Jeśli chodzi o taką sytuację, że występuje któryś wspólnik ze spółki, no to dochodzi do jej likwidacji. I tu pamiętajmy, że jeśli spółka cywilna była podatnikiem V A T, to musi się wyrejestrować z V A T-u i w ciągu siedmiu dni złożyć V A T Z. Oczywiście zrobić również spis natury dla celów podatku V A T. Na dziś to tyle. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i zerknij koniecznie do opisu.